Dni Starogardu w tym roku będziemy tradycyjnie już, tradycyjnie już obchodzić pierwszy weekend lipca. Z uwagi na to, że nie będziemy organizować w tym roku miasteczka kibiców w Starogardzie Gdańskim, bo takie były plany poprzednio, żeby to połączyć z miasteczkiem kibiców Dni Miasta, ale jednak się potoczyły plany, czy tam wydarzenia się potoczyły inaczej niż myśmy planowali, dlatego Dni Starogardu będą organizowane w dniach szóstego siódmego lipiec. I staramy się, jak wszystko, czy tam większe rzeczy, które w tym roku robimy, poświęcić piłce nożnej Kazimierzowi Deynie. Nie tyle poświęcić, ile wykorzystać tę, tę unikalną możliwość promocji miasta poprzez postać Kazimierza Deyny i korzystając z tej niesamowitej okazji, że Polska w tym roku organizuje turniej Euro dwa tysiące dwanaście. Dlatego też Dni Miasta chcemy zrobić pod znakiem takiego stylu znanego wielu osobom tutaj w Starogardzie i nie tylko, Reggae Deyna Style, który został zapoczątkowany przez zespół, zespół Jordan. I mieści się to w naszych takich dalekosiężnych planach, żeby w przyszłości spróbować zorganizować w Starogardzie Gdańskim coś w rodzaju festiwalu reggae. Jednocześnie łącząc też z wydarzeniami, sport-, z wydarzeniami muzycznymi wydarzenia sportowe, korzystając z naszej bardzo dobrze rozwiniętej infrastruktury sportowej i bazy obiekt, licznych obiektów w Starogardzie Gdańskim. Otóż, co czeka nas w tym roku? Dni Starogardu potrwają dwa dni. Rozpoczną się w piątek, tradycyjnie wieczornym koncertem plenerowym. W tym roku będzie to koncert plenerowy Orkiestry Dętej Starogardzkiego Centrum Kultury. Łącznie wystąpią z orkiestrą reprezentacyjną miasta i gminy Olszyna ze Śląska. To wynika z mm, takiego programu wymiany pomiędzy orkiestrami, który, który realizuje y, Starogard. Y, I cała sobota od godziny szesnastej do bardzo późnych godzin wieczornych będzie zapełniona programem, o którym częściowo już mówiłem, i oczywiście też tradycyjnie rozpoczniemy Dni Starogardu wydarzeniem takim jak intronizacja króla kurkowego.
Yy, oczywiście wszystkie yy, koncerty będą uzupełnione yy, dodatkowymi atrakcjami dla mieszkańców, po to właśnie, żeby park yy, jak co roku żył. Yy, będą zaangażowane ośrodek sportowo-rekreacyjny, Starogardzkie Centrum Kultury, będą zajęcia rekreacji sportowej, park zabaw dla dzieci, stoiska z wyrobami ludowymi, stoisko wystawy prac Uniwersytetu Trzeciego Wieku, różnego rodzaju działania plastyczne będą realizowane, wystawy rękodzieł rzeźb, pokazy zręcznościowe policji i straży pożarnej, pokazy rycerskie, oczywiście stoiska gastronomiczne i handlowe. Dominującym tam leitmotivem starogardzkich dni, dni Starogardu w tym roku będzie muzyka reggae. Dlatego większość zespołów, które zaprosiliśmy, są związane z tym nurtem. Są to oczywiście, no, na pierwszym miejscu należy wymienić zespół Jordan. Yy, również zaprosiliśmy zespół Ras Luta, także zespół Izrael, a gwiazdą wieczoru z kolei będzie zespół Blenders.